Kto pamięta, jak wyglądał Mikołaj w zeszłym roku? Kto pamięta, rękę w górę? Jak?
Jechał samochodem.
Jechał samochodzikiem. Dokładnie ta, samochodzikiem jechał i do każdego dojechał. I niezmiernie miło, że się spotykamy i taką tradycją było zazwyczaj w sołectwie Lichnowy, że okres świąteczny rozpoczynamy od strojenia choinki. Corocznie żeśmy stroili choinkę tam na skrzyżowaniu ulicy Głównej i Okrężnej, ale od pewnego czasu stroimy przede wszystkim tutaj, w związku z tym, że to jest plac sołecki, bardzo bezpieczny. Jesteśmy daleko od ulicy, jest, jest bezpiecznie i fajnie. Zawsze prosiłem was, żebyście robili ozdoby na choinkę. W tym roku nie poprosiłem, bo mamy tyle ozdób, że jest co wieszać, tak? No nie wiem, jak to teraz zrobić fizycznie, bo jak się wszyscy rzucą na choinkę, ale zróbmy to tak. Tu są ozdoby. Rodzice te dzieci, które będą wieszać u góry, niech jakoś tam na drabinie podtrzymają i odpalimy. Ktoś odpali, nie wiem kto, prawdopodobnie najmniejszy. Najmniejszy, najmniejszy odpali trzy choinki. Odpali tą choinkę i te dwie malutkie. Przyjdzie też Mikołaj z dużym worem. Duży Mikołaj. Znacie tego Mikołaja, on jest taki charakterystyczny. Stroimy choinkę. Tradyc- niech tradycji stanie się zadość. Jak ustroicie, tak choinka będzie wyglądała.
No to masz wzięłaś? No. Wyżej, Oluniu, wyżej podnieś. No. O, tak dobrze, żeby nie spadła, jak wiatr przyjdzie.
Weź Mateusz Kubę do góry, bo będzie sam dół ustrojony, także słabo. Chodźcie dzieci, chodźcie. Słyszeliście, co mówiłem? Co mamy mówić? Witamy Mikołaja, ale raz, dwa, trzy, dobra? Raz, dwa, trzy.
Witamy Mikołaja!
Witam was serdecznie! I co tam dzieci? Grzeczne byli w tym roku? O, to prezentów nie da. No to zaśpiewamy kolędę jaką, co? Dzieci mają śpiewać.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, chórze witają, pasterze śpiewają, brzędy tak klękają, cuda, cuda Ogłaszają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają.
Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Mikołaju, zapraszamy cię na y, sołecką ławeczkę. Chodź, bo daleko musiałeś przejść, tak? Czekajcie chwilę. Ustawiamy się rządkiem, dalej przesuńcie się, dobrze? Bo troszkę nas jest. Tych najmniejszych będziemy tego, dobra. Je dużo, bo prezentów je dużo. Gdzie jest ten renifer? Niech trzyma.
Sunąć się, bo nie
Właśnie to, no.
Tak, tu. Proszę bardzo.
Chodź.
Nic się nie bój.
Chodź, zapalimy choinkę.
Kliknij.
Tu, tu, chodź.
Kliknij, Wiktoria.
Pali się. Zobacz, pali się choinka. Pali się. Zobacz, co zapaliłaś.
Dzień dobry.